Dawno, dawno temu żyły sobie dwie żaby. Jedna mieszkała w wilgotnym rowie w Osace.
A druga zaś mieszkała w Kioto, w strumieniu. Pewnego dnia obie żaby pomyślały, że powinny zobaczyć świat. Żaba z Kioto chciała zobaczyć Osakę.
Żaba z Osaki chciała zobaczyć Kioto. I chociaż wcale się nie znały, wyruszyły w podróż w tym samym czasie.
Wędrowały i wędrowały, ale trwało to bardzo długo, bo między Kioto i Osaką rosła wysoka góra. Dotarcie na jej szczyt zajęło im sporo czasu.
Jak wielkie było ich zaskoczenie, gdy wdrapały się na czubek góry i wpadły wprost na siebie. Oj, dzień dobry, zakumkała jedna żaba do drugiej.
Dokąd się wybierasz, siostro żabo? Żaba z Osaki odpowiedziała: Chcę zobaczyć Kioto, a jestem z Osaki. Cóż to za zbieg okoliczności? Ja właśnie idę z Kioto i chcę zobaczyć Osakę.
Żaby osłabły zmęczone podróżą. Ucięły sobie miłą pogawędkę, napiły się, najadły, a potem jeszcze pośpiewały, a nawet potańczyły. Wreszcie położyły się w wysokiej zielonej trawie, aby odpocząć. Czy nie sądzisz, że jeśli tylko staniemy na palcach ze szczytu góry, zobaczymy oba miasta?
Świetny pomysł, zakumkała żaba z Osaki. Chwyćmy się mocno i stańmy na palcach. Ty zobaczysz Osakę, a ja spojrzę w stronę Kioto. I nie będziemy musiały już nigdzie chodzić.
Spodobał im się taki plan, więc podskoczyły, powstały i mocno się chwyciły. Patrzyły i patrzyły, ale żaby mają oczy przesunięte do tyłu, więc nie mogą zobaczyć tego, co przed nimi. Żaba z Kioto zobaczyła więc Kioto, a żaba z Osaki zobaczyła Osakę.
No cóż, zakumkała żaba z Kioto, to dziwne, ale Osaka jest identyczna jak Kioto.
Po co iść do Kioto, skoro wygląda tak samo jak Osaka? Zakumkała żaba z Osaki. Nigdy bym nie przypuszczała, że te miasta są jednakowe, dodała. Obie żaby zrezygnowały więc z dalszej podróży.
Przez jakiś czas odpoczywały jeszcze. Jadły, piły i dobrze się bawiły. A potem czule się pożegnały. Żaba z Kioto wróciła do domu do Kioto.
A żaba z Osaki podkukała do Osaki.
Kiedy żaby wróciły do domu, zawołały wszystkie inne żaby i nakumkały im, że Kioto jest identyczne jak Osaka.
A Osaka jest zupełnie taka sama jak Kioto. Do końca ich dni nie było na całym świecie żaby, która mogłaby je przekonać, że jest inaczej.